Do wykonania tego doświadczenia będą nam potrzebne piłki o różnych wymiarach. Po normalnym opuszczeniu obu piłek odbijają się od ziemi i zyskują mniejszą wysokość niż początkową. Co się jednak stanie, gdy mniejszą z nich umieścimy na większej i jednocześnie puścimy? Mniejsza piłka wybija się na zdecydowanie większą wysokość niż wcześniej. W początkowej fazie lotu piłek obie mają taką samą prędkość. Gdy większa z nich odbija się od ziemi, mniejsza leci na wprost niej, dzięki czemu dostaje energię od dolnej. Jednak nie zapominajmy o niej, gdyż ostateczna prędkość względem ziemi jest większa o kolejne metry na sekundę. Oznacza to, że mniejsza piłka może unieść się na kilka razy większą odległość niż powinna.
Centuries past and still the same.